Poleciały wspomnienia. I jest wspomnienie. I co na tym wspomnieniu widać?
Jak rysujesz?
Jak rysuję. Mhm. Dobra, a pokaż, a figurka? Pokaż figurkę. To jest najfajniejsze, tak? O, można zablokować.
No.
A pokaż figurkę. Widać. Jedna, druga. O, i głową kręci. I nogi można wykręcać. <laughs> I cała jest w czym?
W brokacie.
W brokacie? Fajna, wesoła? Czy nie?
Tak.
Co sądzisz o niej?
Tak. Jest fajna.
Jest fajna? Dobrze.
W głowie się nie mieści.